Cześć moi drodzy. Długo zastanawiałem się, jaki wstęp nagrać do recenzji Instytutu Xaviera X-Menów i doszedłem do wniosku, że ten będzie najlepszy. Drogie LEGO, co do ku... Powiem to już na wstępie. Instytut Xaviera z kultowej marvelowskiej animacji X-Men to absolutnie największy klockowy zawód 2024 roku, co jest tym smutniejsze, że pierwsze plotki na jego temat otrzymaliśmy już w zeszłym roku. Gorzej nawet. To nie tylko zawód, ale jakieś straszne nieporozumienie pod niemal każdym względem. Przede wszystkim rozmiar. Za 1450 zł otrzymujemy budynek, który niby rozciąga się na półtorej płytki bazowej, ale faktycznie nie zajmuje nawet połowy tego obszaru. Serio, zasadnicza część builda ma zaledwie 14 stadów głębokości. Wielkość pięter też jest żenująca, tym bardziej, że dostajemy zaledwie dwa, a strych jest praktycznie niezagospodarowany. Z wysokością zaledwie 26,5 cm jest to jeden z najniższych budynków modułowych w ogóle. A przypomnę, że w zeszłym roku otrzymaliśmy wieżę Avengersów mierzącą ponad 80 cm. Kopuła na szczycie nie pomaga, bo wygląda po prostu śmiesznie. Ogólnie cały zestaw jest żałośnie niedofinansowany. Pomijając rozmiar, pokoje wielkości dwuosobowych namiotów i brak ważnych pomieszczeń, jak choćby Cerebro, które możemy otrzymać oddzielnie i wstawić nie wiem gdzie, to straszne wrażenie robi front budynku. Z figurkami i Sentinelem to może nie rzucać się w oczy, ale kiedy je usuniemy, to otrzymujemy przód rodem z gorszych zestawów LEGO City. Nawet skala się tutaj zgadza. Rozumiem, że klimat miał być jak w kreskówce, ale bez przesady. Wygląda to tak, jakby Duńczycy mieli do dyspozycji tylko początkujących projektantów, co nie jest prawdą, bo zestaw ponownie został zaprojektowany przez Justina Ramsdena, odpowiedzialnego m.in. za resztę modularów Marvela czy Bank Gringotta. Ciekawe jest natomiast to, że to pierwszy modular w historii, którego tył jest ciekawszy niż przód, bo tu przynajmniej dzieje się coś więcej niż pojedyncza eksplozja. Na szczęście w zestawie znajdziemy wszystkie klocki niezbędne do tego, by ją załatać, co w marvelowskich modularach jest standardem. Ciut, ale tylko ciut lepiej jest z samym budowaniem. Zestaw ma kilka prostych funkcji zabawowych, m.in. eksplodującą kopułę czy możliwość aranżacji Danger Roomu. Zdarzają się tu więc ciekawsze momenty podczas budowy, ale ponownie ogólny rozmiar instytutu sprawia, że na dobrą sprawę nie ma tu za wiele zabawy. Całość to kwestia może dwóch dłuższych wieczorów. Czy jest tu coś, co zostało zrobione dobrze? Pomijając wspomniany już tył, który jednak można było poświęcić na rozbudowanie wnętrz, trzy rzeczy. Pierwsza z nich to oczywiście minifigurki, których ranking przygotuję oddzielnie. Mamy tu kilka nowych postaci, w tym na przykład oczekiwanego Gambita czy Icemana, ale ogólnie wszystkie figi wyglądają bardzo przyzwoicie i są zdecydowanie najmocniejszym elementem setu. Dostajemy też do nich masę akcesoriów do ustawienia oraz, i to pewna nowość, dodatkowe naklejki. Druga fajna sprawa to Sentinel. Tak, też byłem zaskoczony. Robot jest naprawdę przyzwoity i ustawny, a jego twarz to nadruk, więc w sumie wszystko tu gra. Wreszcie w zestawie znajdziemy masę nawiązań do kultowej kreskówki, ale nie tylko. Brickset naliczył ich ponad 70, jeśli ktoś jest fanem, to powinien być zadowolony. Rzecz jasna, wśród nich prym wiedzie obrazek znany z mema ze smutnym Wolverinem. Mimo wszystko jednak katalogowe 1450 zł za ten zestaw to rozbój w biały dzień, tym bardziej, że na półkach równocześnie pojawił się identycznie wyceniony ogród botaniczny z Ideas, mający aż 700 elementów więcej. Moim zdaniem dla Instytutu Xaviera nie ma nadziei sprzedażowej, Chyba że wyleci poza dystrybucję ekskluzywną, a nawet wtedy nie brałbym się za niego, jeśli nie spadłby poniżej 1100 zł. Nasza afiliacja być może na tym ucierpi, ale nie jestem w stanie z czystym sumieniem polecić go nikomu, poza naprawdę oddanymi fanami mutantów Marvela. Koniecznie dajcie znać, jakie jest wasze zdanie, bo jestem bardzo ciekaw, czy macie podobne odczucia. Pamiętajcie też o łapkach w górę i daniu suba, zwłaszcza że za moment zaprezentuję wam ranking figurek z omawianego zestawu. Zapraszam również do wspierania nas na Patronite i śledzenia naszych aktywności na fanklocków.pl, a ja na razie się z wami żegnam i zabieram za ogród botaniczny. Trzymajcie się!